Ja miałem najwyższą rangę, top 350 LP. Znaczy top 350 nie LP, tylko top 350 z serwera. Czyli prawie Challenger. I to jeszcze w sezonie dziewiątym. W sezonie dziewiątym na sam koniec sezonu. Jak były Worldsy w Europie. I grali sami zawodnicy klasy światowej, nie? To był chyba pik europejskiego solo queue, nie? Szkoda, że nie zabrakło do Challengera tam z dwóch winów. No ale it is what it is. Byłem ostatni raz w Grandmasterze. Ostatni raz w Grandmasterze byłem w 2023 roku. Wbiłem Grandmastera. A wtedy był Tryhard Arc. Jeszcze na streamie grałem.
Na Westie. Jak to zrobiłem? Przez
2 lata temu dokładnie. Dobra, to trzeba na poważnie grać i tryhardować. Dobra, w Xeratha mam grać. Może bym tym Fizzem nieszczęsnym zagrał? O, Ivern w teamie? Dobra, go Fizzem. Niech będzie. Niech będzie ten przeklęty Fizz. Najwyżej się opłacze, że nie bije obrażeń. Dobra, Piorun, Sudden Impact, Grizzly. To nie wiem, czy to Ultimate, czy to bieganie, czy to? Nie wiem, co Mango Fish gra. Czy Mango Fish gra na Korei? To China. Mango. Czemu go tu nie ma? Champions. Nikt nie gra Fizzem. Nie wiem, jak w ogóle gra to. No dobra, zagrałem po prostu standardowo z tym. A na drugi? To chyba to najlepsze. Coś tego typu. No i przede wszystkim gramy z Ignite'em. I zabijamy skurczybyka level 3. A jeszcze trzeba było potrzeba do Grandmastera?
Ostatnie 2 miesiące znowu zacząłem tryhardować w tę grę. Czemu? W sumie to nie wiem, ale wróciła do mnie chęć do robienia czegoś więcej niż po prostu pajacowania na streamie. Więc jak sobie grałem na streamie full focus, mega spocenie i w pewnym momencie zrobiłem z 20 gier win streak.
<laughs>
Istny zielony dywan i 600 LP w niecałe 2 tygodnie.
No i wtedy zaczęły się schody. Aż do jednego dnia, dzień przed Mythic Rift i ostatnim egzaminem na studiach.
Nie
Ale kurwa, ale przejście było młodzieżowe, nie?
chce mi się uczyć ani nic robić, więc odpalam solo kolejkę.
Filmowe.
I nagle pyk! Pierwsza gierka totalnie rozjebana. Kolejna gierka, mega gaszenie, jestem niepowstrzymany, no ale jak to zwykle bywa na solo kolejce, nie da się grać, teammateci to banda mała.
Jestem masochistą, jak ciągle biorę tego Fizza? No niezbyt masochistą, nie? Tym Fizzem to zagraliśmy 3 gry przez ostatni tydzień. Nie wiem, czy tak dużo. A Kubon będzie bohaterem epizodycznym nowego odcinka LewusLoL. Nagrałem film, w którym będzie 20 najlepszych akcji w historii League of Legends. I dodałem Kubona na Pentakillu IEM Singapur. Dobra, podjazd do przodu. Szkoda, że unlucky timing, ale wygrałem trade'a, to najważniejsze. A nie, ty, wziąłem dwa creepy z trzech. To nie ma takiej tragedii. Dobrze, że on mnie zaatakował dwa razy, bo wziął agro, przez co creepy nie umarły i mogę mnie stresować. Jak on tak podchodzi, to go obijamy. I to jest ogólnie dobre, bo ja level 3 mam dosyć sporą szansę go zabić, więc każde obicie go jest na wagę złota, nie? No jeszcze musiałbym mieć trzeci level i musiałbym wave'a mieć lepiej ustawionego, a przez to, że dwa razy strzelam tak z E.
To jest tak niefajnie, dlatego trzeba to dopuszować teraz. On to chociaż tak trochę przytrzyma. Dobra, dodge, test. No dobra, teraz jest trójka. O, nie chciałem dostać tego stuna, bym dostał tu mocną obitkę. Ale wszystko wydodżowane i zajebiście. I teraz wave'a trzymamy tutaj. Kurwa, ten z tym krzakiem to co odpierdala? Tym Iwernowskim. No i dobra, to jest idealny spot do trzymania wave'a dla mnie. Chuj z tym creepem. Bo on tu podejść nie może, a jak podejdzie, to daje konkretny dojazd. No dobra, gościu coś tam świruje. No nie, po prostu zostaw to. Cofnij tym Iwernem. On bardzo dużo tutaj traci. No i gościu podejść teraz nie może, ja tu mogę grać. Dobra, zabijamy ich tu. Dawaj. Jeszcze Yasuo jest pierwszy. Na playu. Czy ja zdążę tu do niego dobiec? Powinienem go zabić tutaj. No kurwa. Czy było worth palić dwa summoner spelle, żeby ziutka tu zabić? Nie wiem. Jak wave nam idzie? Zajebiście ustawiony. No i to jest coś, co chcielibyśmy widzieć. Dobra, przynajmniej buty przez to mamy. Ja mam blue buffa. Poczko. Czemu elektro nie stakuje? Nie wiem, w którym momencie to napisałeś, ale jak tam wchodziłem na pierwszym dwóch levelach, to ciężko było wrzucić dwa autoataki, nie? Bym więcej damage'a dostał z creepów. Dobra, teraz od razu do boku trzeba pójść. Bo jak do boku pójdę od razu, to bardzo duże prawdopodobieństwo jest, że zdodżuję jego stuna. Bo ziutki tak grają zazwyczaj, że po prostu ci rzucam to, bo myślałem, że w niego polecisz. Dlatego zamiast autoatakować, najlepiej się ruszyć w bok. On wie, że ja tu jestem, czy nie? To ja od creepów. Bo jak działają te krzaki? Ten creep stoi w krzaku, to mnie powinien widzieć, nie? O kurwa, ale ekipa! Dobra, no jeszcze spalił Flasha Ignite'a. Drechunia, ale no on go wziął to Rakanem, więc może nie masz tak tragedii? Ta, Lichbane'a idziemy pierwszego. Ty, to czemu ja kupiłem dwie książki? Nieważne, nie wiem czemu kupiłem dwie książki, ale idziemy w Lichbane'a. O, dostał tutaj trochę kolega eleganckiej pomocy. No dobra, dopuszujmy to. Może poszukajmy w bocie czegoś? No na razie zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj. On robi Drake'a? Nie, nie robi. Okej, gościu się cofnął tutaj do bazy. No i dajmy teraz mu dopuszować to, żeby trochę wyszedł spod towera. Dodżujmy wszystkie jego spele. Tym fizzem to jednak można się ruszać i dodżować jakoś to. Nie wiem, grę jakąś Orianą czy czymś, to trochę gorzej. A takim fizzem elegancko. No i dobra, jest super wave ustawiony. I teraz tylko czekamy, aż on zacznie channelować Q.
O, Rakan zajebał Drake'a. Interesujące. Jakąś rybkę na nim. No i tak powoli go próbujemy zonować. Nie ma teraz jakiegoś okna, żeby gdzieś zejść. Mógłbym creepów też nie misować, byłoby bardzo fajnie. Nie wiem, czy nie jest za daleko, żeby w niego rzucać z rybą. Tym dostał. Podoczujmy. Dobra, jest jakaś afera pod czerwiakami, dlatego dopuszowanie wave'a i zbiegamy. Chociaż on tam jest 1 na 3, więc to jest trochę pizda. To jest ward. No i dobra, ja nie wiem, czy ja się to po prostu nie muszę cofnąć. I musimy oddać czerwiaki przez to, że Punisher C-Wardów zszedł, a nasza Soraka wali konia na bocie. No ale przynajmniej bot mega stompuje. Jest jakiś plus tej sytuacji. Nie, nie gram Ludena. A w Fizie wszyscy grają Lich Bane w zonie. Wszyscy grają. Jezu, ale kolega się zdenerwował. No trochę szkoda, bo tracimy 3 czerwiaki, on się wyjebał. On jest w ogóle 0-3, ty. No nie trzeba tam zajrzeć zara. Ja mogę go zabić pod towerem. Dobra, zrobię tak. Taki szybki przejazd i wyjazd z E. Typowa sztuczka na fizie. Podchodzisz wziutka, walisz combo i potem wyskakujesz tyczką. A teraz to jest huge, bo ryba go zabija. Dobra, no i on musi flashnąć. Ja go zabiję teraz pod towerem tu. Jedyny problem jest taki, że pewnie tu gdzieś lata Viego z Rakanem. Dobra, w bocie tam się coś dzieje. Tam jak dużo ich tam jest. Dobra, dopuszujmy to. Problem jest taki, że jak to dopuszuję, to nie mam tyle many, żeby go dive'nąć. Ale on tego nie czuje chyba. Ale go trochę tutaj poświrujemy. Potrzebuję 180 many na full combo. Więc tak grajmy, żeby go może zonować jakoś. Uprzykrać mu życie, bo się zaraz mana skończy. Może coś tu grał dalej? No ale po prostu E, żeby dopuszczać tego wave'a. Bo mogę tak zrobić, bo będę miał manę potem. 10 do rybki. On cały czas nie ma flasha, więc... A możemy go jebnąć. I wezmę plate'a i się cofnę i będę miał wtedy elegancko prawie golda na Lich Bane'a. A 100 golda jeszcze potrzeba. Ale teraz zagramy po prostu rybę, nie? Tutaj. Próbuję rybę i wchodzimy w niego, nie? Frontalnie.
Dobra, umiera? Umiera. Dojechany, rozjechany totalnie. Wywalone w tego ziutka. Xerath flash tam, ale Xerath flash tam już dawno temu. Dobra, mam plecy. Więc don't be scared. O kurwa, ale Soraka leczy? Wyleczy mnie? Wystarczająco? Dobra, a jak go zabiją tutaj chociaż? No trochę disrespect z mojej strony. Nie sądziłem, że dostanę aggro pod towerem. Myślałem, że po prostu wyskoczę na E, a zabrakło obrażeń. Znaczy zabrakło range'a, my bad. No dobra, mamy Lich Bane'a i buty, więc teraz już masakracja tego Fizza. Ale to jest też jedna z tych gier, co Fizz actually jest w miarę git. Bo ich team nie ma za dużo rzeczy, które mogą mnie skontrować. I ja mam jeszcze fajny setup z tym Ivernem. Nie no, Mejai'a to jest specyficzny item, nie? Bo to teraz nie ma spota, żebym kupował Mejai'kę. Dobra, on cały czas nie ma flasha. My będziemy chcieli to zaraz wykorzystać. Imo, nawet można by tu próbować go dive'ować, nie? Dobra, po prostu pusznę tego wave'a, żeby gdzieś tam do bota grać. Bo wydaje mi się, że tam więcej zdziałamy, po prostu może być gdzieś Viego i może być jakaś afera. A ja mogę w to kliknąć? O. Jest szansa, że mnie wyleczy z Soraką? Weź mnie wylecz. Dzięki. Pierdalaj, to mój wave. Dobra, na topie zabił, nice. Ten tu będę musiał poświrować. Dobra, ryba, ale taka bardziej protekcyjna. No i wycofajmy się z tego, to wyglądało chujowo już na starcie. Nie, no nie. Just leave it. No nie grajmy tego, to nie ma po co, nie ma po co, panowie. Na spokojnie. Wzięliśmy tower, no i git. Więcej do czynienia niepotrzebne. Ja witam stolarza na Kiksonie. To na Kiku pisze kopniak. Dobra, i kolega na Xeracie musi się pożegnać ze swoim żywotem. Oj, oj. Ale no, to Q trochę go sprzedało. Czyżby? O. Dobra, ale co tu robi Viego? Co tu robi Punisher C-Wordów? Może ten Punisher C-Wordów to Street Sniper. Może go trochę lepsze E zagrał to pierwsze. No dobra, zabiłem na topie chociaż. I tak jestem fajny, nie? Dobra, jakiś tepek dziki? Dobra, trochę różyczek to mogę wziąć. Może komuś życie uratuje. No nie, ciekawe, ile razy była taka sytuacja, że ktoś komuś uratował życie przez to, że wziął różyczkę i ziomek dostał level upa. No, dziki movement tego zawodnika. Ja mam zonie jeszcze jakby co. Ale okej, dwóch nie żyje. To wzięte. Może byśmy po prostu poszli tam zabić tego zioma? No leć z nim. Do spodu.
Ja mam zonie jakby co, ale okej, fine. Mogę się cofnąć, kupujemy teraz pałę. I tak to się żyje, nie? Buty level 3? No, to nie trzeba kupić buty level 3, one są zajebiste na tym Fizzie. Zonia into buty level 3. Czyli 900 gold potrzebne. Dobra. To on się wypali? Nie. Ten umrze. Dobra, Yasuo go tam zabił. Nie ma rybki. No możemy go nawet zdajwować. Dobra, Herald leci, wjeżdżamy tu. No. Autos. Bum, żegnamy kolegę. No Ivern jest taki OP. Była buba, że ty nie masz challengera, nie? To jest szok. Teraz kupujemy najbardziej broken buty, jakie są, i idziemy w czapę. Że te buty dają tyle cooldownów. Jeszcze dają ci 10% movement speeda, jak kogoś wejdziesz. Wild. Mam 400 movement speeda, tak po prostu, casualowo tym Fizzem. Mam zwykłe buty i Lich Bane'a. Pojebane. Ciutki TV. Dobra, teraz idziemy przez Drake'a. Ja najpierw mid wave'a wezmę. Najpierw wave'y. A ty co, cwaniaku? Dobra, Zonię tu dopychamy. O, w ogóle dostał po rybce podrzut i ten se w niego zerkował. Czy w tego Xeratha chce się wpierdalać na pełnej? A, świru biru. Za dużo tutaj chłopaków jest. Na topie, żeby tier dwójki tylko nie wziął. Bierzemy Drake'a. A, po prostu wezmę tego wave'a. Jest tam jakiś potencjał, żeby coś na topie zagrać? Chyba nie. Dobra, po prostu wezmę se to. Pół godziny bicia. No ale mamy to. Jakby na topie był, to zabijamy tutaj. X9 Xerath. W ogóle ziomek zagrał podwójną manę. What the fuck? Jaki to ma sens? Chodź tu. Chciałem, że go może jebnę, no ale ta tarcza z Archangela zbyt huge. Ale gość jest bez flesza, nie? On tu stoi trzy ekrany dalej. Za cymbał. Siema Freedom Adventure. Czy Qiyana jest nadal dobra? Nie wiem, co masz na myśli przez powiedzenie, czy jest nadal dobra. Bo nie wiem, kiedy Qiyana była dobra. Zawsze jest taki champion typu pod zadymę, nie? Jak jesteś mega skillowym graczem, to będziesz robił difference i łatwo będzie skierować. Zwłaszcza im gorsi są przeciwnicy, tym łatwiej jest wykorzystać taką Qiyanę albo Fizza, żeby ziutków totalnie zastępować i być do przodu. No jak jesteś już do przodu takim championem, to jest z górki, nie? Ale Qiyana musi być mega dobry, nie? Ale jak jesteś mega dobry, to łatwo jest zaskoczyć, bo strasznie dużo obrażeń bije ten champion. Więc łatwo jest tam kogoś wywalić na linii level 3, nie?
Jak grasz takim fizzem, Qiyaną, to najważniejsze to jest to level 3 zrobić jakąś zadymę. Bo wtedy na tych levelach jesteś w chuj silniejszy od większości czempionów. W szczególności na midzie, nie? Okej. Jest tu jakiś gaming. Gościu już Serpent's Fanga ma. Dobra, tutaj była taka zonująca trochę rybka. Chciałem zagrać pod to, jakby Jinx poszedł do przodu, ale się obsrała. On cały czas napierdala w tym topie. No weźmy sobie tier 2, no szkoda. Ale też wezmę tier 2 tutaj, więc trochę golda przytulimy. O, 2800. No w idealnym świecie po prostu się cofam. O, nice. Ale napierdalanko. O, jest dead. Teraz się cofam, kupuję pałkę. No i nie wiem. Nie wiem, co dalej kupuję. Mogę wszystko kupić, tak szczerze. Mogę kupić sobie Storm Surge'a. Mogę nawet kupić normalnie pewnie Void Staffa, ale po co mi Void Staff w sumie, jak oni nie będą mieli MR-a i nie mają. Mogę kupić maskę, mogę kupić nawet Shadow Flame'a. Mogę po prostu zagrać Ludena. No kurde, arsenał możliwości jest tutaj spory, nie? Dobra, wypuszczajmy najpierw tu wave'a. Gość jest trochę out of position tu. Plus Drake zaraz stoi, więc fajnie byłoby go po prostu wyłapać tutaj. O, jak głęboko jest. O, to będzie deska. Tu jeszcze jest 100. Dobra, i kill jest ukradnięty. Ty, czy oni robią Nashora teraz? Robią, ty. On nawet zerkował, żeby to zrobili. A czy są w stanie to zrobić? RK tutaj, duża rybka. Okej, gościu pod to podszedł. Dobra, no wzięli sobie. No ale wszyscy umarli. Czy to takie worth? No sytuacja ma dużo plusów i minusów, nie? Na pewno musieli coś spróbować. Jak my tak w bota poszliśmy. Ledwo co im się udało. No ale teraz my weźmiemy Drake'a, weźmiemy te towery tu wszystkie. Dla nich to nie było worth, no ale ostatnia deska ratunku tak zwana chyba. Teraz możemy wziąć ten tower. Ho, ho, ho. Dobra, inhibitor jebać. Po prostu cofnijcie się. Jakby trzeba było, mogę rzucić rybę na uratowanie życia. Mam 3000 i co ja kupuję za 3 koła? Ja bym Storm Surge'a chyba zagrał. No szybko biegał. No tak, bo po co się po prostu grzecznie zrecallować, jak można się wyjebać? No klasik. Mógłbym też Mejai'a kupić. No problem z Mejai'em w tej sytuacji jest taki, że kupię Mejai'a i umrę, to jest lipa. A jakby miałbym zdobyć staki jakieś na tym, to i tak w następnym pushu grę kończymy. Więc zbyt dużo value z niego nie mam. O, teraz ten się wypierdala. Teraz ja idę wyjebać się za niego. Dobra.
Nie wiem, co oni tu próbują. A, zabiję go dla punktów stylu. Teraz Zonia, żeby kupić sobie trochę czasu. No i okej. Żyje. Essasito. Dobra, jakby się tam Irelię tu gdzieś włapali? W bocie jest duży wave. Pytanie, gdzie ziutek jest, nie? Dobra, wziąłem dwa creepy. Powinno to pomóc spuszować tam wave'a. Może to po prostu wezmę sobie tak o, podejdę casualowo, frontalnie. Dobra, ja robię tak. Autos. O kurwa. Oto odjebałem trochę trzodę. Myślałem, że może jakoś ucieknę, powinienem chyba z Q zacząć. Ej, Irelia flashowała? No wygrywają? Siema Hasiek. Chyba tak, nie? Dobra, ziomek nie żyje. Dobra, po prostu biegniemy tam na koniec gry. Jak się grało dla tego Xeratha w tej grze? No akurat jak masz grać Xerathem w jakieś fizy i zery, to jest tak niefajnie. Ryba taka zwana zonująca. Ignite morderczy. Dobra, kończę ten cyrk. GG. Let's go! Ale Depsa wywalił tym kogiem.